Hej, witam Was w tym odcinku, gdzie pokażę Wam, jak zrobić taką oto bransoletkę, którą nazwałam Z-Fish. To zaczynajmy. Będziecie potrzebować szydełka, krosna oraz gumkę. Zaczynamy od tego, że nasze krosno ustawiamy tak, by strzałka była skierowana w prawą stronę. Teraz bierzemy jedną gumkę i nakładamy ją w ósemkę. Tak robimy też z pozostałymi gumkami. Teraz bierzemy jedną gumkę i nakładamy ją już normalnie. I gdy się popatrzy tak z boku, to przypomina Z. Literę Z, dlatego tak nazwałam tą bransoletkę. Pewnie już ona istnieje, ale ja do niej doszłam sama i jeszcze jej nie znalazłam, dlatego nie znam jej nazwy, dlatego po prostu ją nazwałam. Teraz już się niestety spóźniłam, ale bierzemy tam jedną gumkę, a tutaj bierzemy gumek dwie. I nakładamy je, znaczy bierzemy je do góry i puszczamy. I tutaj bierzemy jedną. Teraz znowu nakładamy gumki. Nie robimy tego już w ósemki, w ósemki już robić nie będziemy, tylko dajemy je oczywiście normalnie. I teraz bierzemy szydełko, bierzemy tą gumkę z dołu, dajemy ją do góry i nakładamy. Tutaj bierzemy dwie do góry i nakładamy, dwie do góry i nakładamy, no i jedną nakładamy.
I teraz ja przyspieszę, ale wy róbcie tak ciągle, bez zmian i tak róbcie na oko, aż Wam się trochę przedłuży. Teraz jak już widać, tutaj już wychodzi od tyłu. Niestety krosno może się teraz troszkę ruszać, ale nie szkodzi. No to róbcie i spotykamy się potem.